Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam mega serdecznie wszystkich moich gości, a my rozpoczynamy konsolowe wiadomości, czyli cotygodniowy przegląd newsów ze świata gier wideo. Moi drodzy, lecimy. Dzisiaj newsów mamy mało, ale myślę, że są naprawdę interesujące. Słuchajcie, Silent Hill 1 doczeka się remake'u zrobionego przez nasz rodzimy Bloober Team i jestem przeszczęśliwy. Uważam, że po fantastycznym, podkreślam, świetnym remake'u Silent Hill 2 są w stanie zrobić bardzo dobrze jedynkę. Zastanawiam się nad jakimś konkretnym materiałem na temat tego remake'u, nad takimi moimi, wiecie, dywagacjami. Dajcie znać, czy byście chcieli posłuchać. Jestem mega ciekawy, w jaki sposób przedstawią teraz postaci. Szczególnie, wiecie, kogo jestem ciekaw wyglądu? Lizy chyba najbardziej, nie? Mega się tutaj jaram, tak samo Dahlia Gillespie, wiecie, Harry Mason, no są to dla mnie postaci absolutnie przekultowe. Ja skończyłem Silent Hilla w wieku 11 albo 12 lat, więc teraz wiecie, dlaczego jestem aż tak pojebany. Moi drodzy, dodatkowo jeszcze też mnie bardzo interesuje kwestia, co z poziomem w szkole, ponieważ tak jak część z Was na pewno pamięta, tych starszych graczy w szkole mieliśmy przeciwników, którzy byli dziećmi, tak? Co wtedy było bardzo kontrowersyjne, tak bardzo, że w niektórych, nigdy nie mogłem zapamiętać, słuchajcie, pomimo tego, że jestem maniakiem, w której wersji były krety w szkole zamiast dzieciaków. Te, wiecie, takie misie z tymi pazurami, nie? Na nie krety zawsze mówiłem. Ja miałem tą wersję, tą poprawną, tak? Z właśnie dziećmi i jestem tutaj mega mocno ciekaw, czy Bloober będzie miał na tyle jaj, tak, aby te właśnie tych przeciwników wstawić. No jakby ich zrobili, to jaka petarda, nie? Naprawdę nie mogę się doczekać. Moim zdaniem Otherworld w Silent Hillu 1 jest najlepszym Otherworldem z całej serii. No i mega się po prostu jaram, tak? Nie mamy na razie żadnych gameplay, niczego, ale jestem totalnie spokojny i czekam jak na gwiazdkę. Wspaniale jest być graczem. Moi drodzy, kolejny news to też Bloober Team i Cronos The... Słuchajcie, Cronos New Dawn, tak? Dobrze zapamiętałem nazwę? <laughs> Słuchajcie, pokazali dłuższy gameplay, minuta 40 chyba 6, jeżeli dobrze pamiętam. I też bardzo mi się podoba. To wygląda jak takie połączenie Dead Space z trochę Silent Hill też, okraszone polskością, czyli wiecie, gra w ogóle dzieje się w Polsce, mamy polskie napisy na murach, tego typu rzeczy. Ciekawym patentem, o którym mówi nam ten najnowszy gameplay, jest scalanie się przeciwników. W momencie, w którym zabijemy przeciwnika, no to zapewne on jakoś tam będzie chciał dostać się do zwłok kolejnego, a może ten żyjący będzie chciał Pożreć zwłoki martwego i oni wtedy staną się poprzez fuzję taką, wiecie, bardziej niebezpieczną wersją samego siebie. No, ekscytująco to brzmi, muszę wam przyznać, że gonienie za jakimś, wiecie, nekrodziadem, który będzie szukał zwłok do pożarcia, brzmi wspaniale. Też w Kronosie mega mi się podoba postać głównego bohatera, którego kostium przypomina mi takie oldschoolowe kostiumy do nurkowania, nie? Naprawdę dobre, dobre, bardzo mocno, słuchajcie, czekam. Troszkę czekam, ale nie jakoś mocno na spin-off Splatoon, a to dlatego, że dla mnie Splatoon zawsze był super grą, tak? Nigdy nie byłem wielkim fanem, mam 3 części Splatoona, ale jakieś nigdy nie byłem ultra fanem, ale grałem szczególnie w trójkę dość, dość sporo i zawsze chciałem w tej mechanice zobaczyć grę single player i teraz ma właśnie wyjść taki spin-off, słuchajcie, który wygląda troszeczkę taki, no dobra, no w tym wydaniu to dziwnie zabrzmi, trochę poważniejszy, tak? I wychodzi tylko na Switcha dwójkę. Nie czekam, ale obserwuję z zainteresowaniem, tak? I pewnie kiedy to się ukaże, no to będę chciał w to na pewno zagrać. Słuchajcie, bardzo kiepskie oceny gry Mind's Eye, czyli gry, w której maczał jeden z byłych członków Rockstar i gra ogólnie rzecz biorąc jest tak przyrównywana do Mafii w cyberpunkowym bardziej świecie, tylko że gównianej. No, tak to wygląda. Dajcie mi proszę znać, dla mnie ten tytuł przyszedł kompletnie bez echa. Pamiętam do dzisiaj, jak jeszcze Wam mówiłem o tej grze przy okazji jakichś premier, czegoś takiego, zapowiedzi, może relacji z jakiejś imprezy. Pamiętam, że wspominałem, że ta gra dla mnie wygląda tak, że będzie albo absolutnym hitem, albo absolutnym szrotem. Jestem mega ciekawy, co Wy na ten temat sądzicie i jak Wasze opinie będą się miały podług opinii recenzentów, którzy dość mocno ten tytuł, słuchajcie, to jest, no, zniszczyli, tak? Moi kochani, kolejny news, no to Resident Evil 9 da nam możliwość wyboru, czyli będziemy sobie mogli zmienić pomiędzy kamerą pierwszoosobową a trzecioosobową. I teraz to, co powiem, będzie kontrowersyjne, ale ja bardzo lubię dzielić się takimi moimi takimi, no, szczerymi po prostu przemyśleniami na tym kanale. Słuchajcie, dla mnie to źle. <laughs> Dla mnie to źle. Ja bym wolał chyba, a może się mylę, może pieprzę głupoty, ale chyba wolałbym albo tą pierwszą osobę, albo trzecią osobę, ewentualnie pierwszą osobę, a potem możliwość przejścia w trzeciej, nie wiem. Obawiam się, że nie będę się mógł zdecydować cały czas, nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi? Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Tak czy inaczej, Residentem 9 jaram się przepotwornie, jak każdym Residentem, jako że odpowiada za scenariusz gość, który robił siódemkę, to jestem dość mocno spokojny pod kątem poziomu obrzydliwości i straszenia. No i czekamy na więcej informacji. Moi drodzy, Nintendo Switch 2 bije absolutne rekordy sprzedaży, tak? I popularności. Słuchajcie, konsola sprzedała się w ponad 3 milionach sztuk, dosłownie w 4 dni po premierze, co jest absolutnym rekordem i daje jej to prawdopodobnie, jeżeli dobrze zapamiętałem, statut najlepiej sprzedającej się konsoli w ogóle w historii. Szczerze mówiąc, nie dziwi mnie to kompletnie. Nintendo Switch 1 okazał się być spektakularnym wręcz sukcesem pomimo jego wad.
No więc wiadomo, że pomimo wad Switcha dwójki też fani, w tym ja, rzucili się na niego niczym głodne zwierzę na swą ofiarę. Słuchajcie, na sawannie. Moi kochani, kolejny news, no to DLC do Lies of P ocenione, ponoć świetne, podobno naprawdę bardzo dobre. Ja Lies of P lubiłem mocno, szczerze mówiąc jest to chyba mój ulubiony Souls-like, tak, nie od From Software i na pewno będę chciał owo DLC dokończyć. Zabiera nas ono do zimowej krainy, podobno też nie ma zbyt wielkiego wpływu na całą fabułę tej gry, ale oferuje nam około 10 godzin kontentu wypełnionego trudnymi walkami, nowymi broniami, a także takim śnieżno-bloodborne'owo-pinokiowym klimatem. Bardzo bym sobie życzył w ogóle portu Lies of P na Nintendo Switch 2 oczywiście. Chciałbym mocno. Moi kochani, kolejne ostatnie dwa newsy tak naprawdę, no to wychodzi Suikoden na komórki, jakaś nowa gra z serii Suikoden, tylko że na telefon, ładnie wygląda skubana. I dlaczego jeszcze nie na konsolę? Bardzo przepraszam. No ja bym chciał, tak? Więc give it to me. I na końcu podobno ma wyjść DLC do Wiedźmina 3. Tak, nie przysłyszeliście się, słuchajcie, nasz leciwy Wiesiek ma dostać jeszcze jednego DLC-ka, który będzie takim łącznikiem pomiędzy trójką a czwórką. Moim zdaniem świetny pomysł. Dodatkowo jeszcze też uważam szczerze, że będzie to DLC darmowe. Takie w okolicach powiedzmy pół roku przed premierą, coś takiego. Ale to mi się tylko i wyłącznie oczywiście może wydawać. Moi kochani, bardzo dziękuję wszystkim osobom za wsparcie. Możecie wspierać mój kanał na portalu Patronite, a także na portalu tutaj YouTube'owym, tak? Czyli tam możecie zostać moimi wspierającymi, możecie także zostawiać super komentarze, za co będę bardzo wdzięczny. Zapraszam Was również do korzystania z oferty najlepszego sklepu z grami wideo w Polsce, czyli Perfect Blue. Macie link mój afiliacyjny w opisie, a także korzystajcie z diety Mister Smaku na hasło LIS. Macie 10% zniżki. Do jutra. Cześć.